Wbijam, wbijam te surowce na swoim koncie drugim, żeby mnie nie wyrzucili z klanu. A nie, czekaj, ja tam jestem dowódcą, no tak. Siema, nieznany użytkownik. Cześć Iglasty, cześć yy, Dekulka. Hej. Cześć Bazinga. Dobra, możemy wygrać jakąś bitwę wreszcie? Co? Tak dla odmiany? Siema Gotael, hej. Ja mam pytanko, czy czat klanowy działa? Yy, z tego co wiem, to raz działa, raz nie działa. Chyba tak to wygląda. Czemu sześćset złotych, trzy premki, czterdzieści golda, dobry deal. No, ładnie ci siadło, no nie powiem. Ładnie ci siadło. No ja równie dobrze mogłeś dostać dwie premki tylko, nie? Tak jak ja dostałem ze stu pierwszych paczek, więc... O, loteria, typowa loteria. Miałem, zawsze miałem dobre dropy z tych paczek, a tym razem miałem kiepski. Ale weźcie teraz na przykład coś takiego, że Dedu, pomimo tego, że dostał ile? siedem, tak? siedem ósemek, to za to nie wydropił wszystkich, yy, wszystkich stylów trzy D, więc też ciekawie, nie? dwieście paczek otworzyć i żeby ci pięć stylów nie wypadło. pięć czy sześć jest, no whatever, pięć albo sześć. Wszystko jedno. A mnie te style poleciały w pierwszych chyba trzydzieści czy czterdzieści paczek miałem już style właściwie. Jednego chyba tylko te, tego T cztery dziewięć nie miałem, a on za, za niedługo też poleciał. I tak. Więc interesująca sprawa. Kurwa, to działo. Ech, ta armata. A, Skoda tam wjechała. Chciałem do tego okna jechać, ale... Że, że Szkoda już tam jest, więc... Raczej tam nie wjadę. Joch, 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 se tam stanął.
Widziałem, że Skoda się wystrzela, dlatego wyjechałem. Siema Roman z Romanii. Dzień dobry. Hello Roman. My cousin. Let's go bowling. Strzał w dupal. Na K P Z mogłem walić. Teraz tu dodali takie te. Tych budynków nie było chyba, nie? Takich dziurawych. Były, ale całe. Kurwa, oczywiście, że amunicja. No fuck off. Dobra, przespuśćcie mnie, nie? Weź mnie po prostu przepuść tą trzy czwórką. Kurwa. Ja pierdolę. Weź mnie puść, kurwa, tym. Pewnie mi amunicję znowu pierdolnie, nie? Ciężki broń jest ten. Ten czołg jest bardzo dobry. Ten czołg jest świetny. O, koty. Kotów nie wygoniłem przed streamem. Zaraz cię wygo- Zaraz cię wypuszczę, czekaj. Kotów nie wygoniłem. Pany kotki nie wygonione przed streamem. Kurwa.
pięć sekund. No i co, nikt ich nie spotnie, nie? Może W Z? No jest dziewięć do dziesięciu. dziesięć do dziewięciu. Jeszcze możemy przegrać wbrew pozorom. Dobrze. Jeb, jebnął mu. W ogóle mają zamiar grać jeszcze? Myślałem, że ta bitwa będzie wygrana easy, a tutaj się okazuje, że jakaś rzeźba się szykuje gruba. Zaraz was wypuszczę. Siema, Olszak. Dzień dobry, mała. A na chłopa, co mi V I P dał? A, zobacz. Wygonię, bo masz tu zamknięte drzwi, jak drę pizdę na cały dom, a koty, wiesz, one muszą, w, w, akurat jak są drzwi zamknięte, to one muszą kurwa wchodzić i wychodzić cały czas, wiesz. Tak to potrafią leżeć w jednym miejscu osiem godzin, a potem jak są drzwi zamknięte, to nagle trzeba zapierdalać. Tam i z, po... Tam i z powrotem cały czas. Przypadek? Nie sądzę. Siedź na dupie na razie, zaraz się wypuszczę. Nie mogę, kieruję bitwę, nie widzisz? Kocie. Oh my god.
Kurwa. Ruszycie wreszcie na te czołgi, przecież tam kurwa nic nie ma prawie. Jesus. Jakieś kurwa te piętnaście A śmieszne tylko tam stoi. Gdzie jedziesz tym Ferdynandem, ty jełopie? Jedziesz się wyjebać pod tego K P Z-a, kurwa? Bo ty już kapa musisz jechać robić? Co za ludzie, kurwa, w to grają. Chuj, stoję całą bitwę, kurwa, na bazie, po czym jadę pod dziewiątkę z działem stokowym, kurwa, gra krótką osiem ósemką i jedzie na K P Z. No, co może pójść nie tak, mając, nie mając w ogóle H P praktycznie. No to atakuj, kurwa, jedź, masz H P, stary. To ty powinieneś ich świecić, kurwa, a nie ja. Go! Myślałem, że z... <laughs> Wszyscy tu teraz jadą, nie. I ten lew, i wszyscy.
When the wolves cry out, echoes in the old walls, distant are the calls on the winter's wind. When the wolves cry out, honoring the black bonds held in the beyond as the lights they dim. Sometimes the mask of life
No ja chuj strzelasz na ślepo, jak on jedzie spotować. Co za kurwa chłop. Dobrze. Czyli powinien tak jechać na, na jolo zupełnie, bo jak on mnie walnie gdzieś bez spota i mnie sfarmi, to oni kurwa nic nie zrobią w tej bitwie prawdopodobnie. Chyba że on stoi tu, to też jest szansa, że on stoi po drugiej stronie zupełnie. Może tak być. Bo tutaj tej strony, chociaż no raczej by mi strzelał wtedy w dupę, jak stałem na kapie, nie? Ale kij wie. Różnie może być. Zaraz się dowiemy. Zaraz się dowiemy, skąd ewentualnie przyjedzie kolega. Ja już się niepotrzebnie triggeruję, ale wkurza mnie, jak ludzie jeżdżą zupełnie bezmyślnie. dwudziestego wychodzi zdalne nauczanie. No, to w ogóle jest zajebisty pomysł, bo tam jeden dzień, tak? Zamiast iść do szkoły, to będzie zdalne nauczanie. Świetny pomysł, jak zwykle zresztą. Gdzie ten chłop uciekł? On był tu. Gdzie on uciekł? Nie rozumiem. Nie rozumiem, co ten chłop w C D A zrobił. Zupełnie. Nie czaję. Dobra, wypuszczę te koty. O. Dobra, jestem. O, zniżka na pojazd sto procent. Pierwsza klasa. Użyjemy sobie bonusu, żeby expa było dużo ładnie.